Później nabieramy powietrza. Teraz słuchać uważnie. Podchodzimy do namiotu, nabieramy powietrza, wchodzimy do namiotu, wyciągamy maskę, skręca, na, na nabranym powietrzu skręcamy maskę, skręcamy filtr, zakładamy maskę, zakładamy hełm z powrotem i wychodzimy z drugiej strony namiotu. Tam będzie podpalona petarda, która jest łzawiąco dusząca. Można stamtąd wyjść obsmarkany, posiusiany i obrzygany. Zależy, jak na kogo działa, nie? Także jeżeli będziecie, jeżeli wam zabraknie oddechu, nie? Musicie z tego namiotu z powrotem w tą stronę wylecieć, nie? Nabrać oddechu i z powrotem do środka i w środku skręcamy.
Z tym zasmarkaniem to się wytnie.
Dopiero po skręceniu, dopiero po skręceniu, jak mamy założoną maskę, robimy wydech i z drugiej strony wychodzimy, ale w hełmie. I tam będzie następne zadanie. Zrozumiano? Druh włączy stoper. Powoli powiem, kiedy start. A ja zdążę odpalić wam petardę, wy się nie bójcie.